Według najnowszych danych niezidentyfikowany obiekt latający zbliża się do Ziemi. Naukowcy spekulują, że może to być kontakt z cywilizacją pozaziemską.
Słyszeliście? Kosmici nadciągają na Ziemię! Ale super! Musimy zobaczyć ich jako pierwsze! Jeśli ich spotkamy, to prawdopodobnie coś nam dadzą. Tak, na przykład pistolet laserowy albo deskorolkę elektryczną. Musimy wymyślić coś, żeby wylądowali tutaj. Racja! Spójrzcie, mam latarkę. Zrobimy im tutaj lądowisko. Świetny pomysł, pewnie już nie mogą się doczekać, żeby spróbować najlepszego jedzenia na świecie. Wiem, co im się spodoba. Owoce! W końcu to kosmici potrzebują zdrowego jedzenia. Nie, wszyscy kochają słodycze. Kupimy tony czekolady. Nie, owoce są zdrowsze. Czekolada jest smaczniejsza. Wiesz co? Kiedy przylecą, to niech sami zdecydują, czego chcą. Zgadzam się, dosyć kłótni. Weźmy się do roboty. Moim zdaniem wyszło idealnie. Gdybym była kosmitą, wylądowałabym właśnie tutaj. I co teraz? Mamy po prostu czekać? A co jeśli będę potrzebować pomocy ze statkiem kosmicznym albo benzyną? Racja, ale ja się zupełnie nie znam na pojazdach. Znam kogoś, kto się zna. Luna! Trzeba do niej zadzwonić. Halo, Luna, chodź szybko. Potrzebujemy twojej pomocy. I przyjdzie? Aha, przyjdzie. Proponuję przygotować dla nich coś więcej. Na przykład taniec ziemian. Racja, chodźmy. Jeśli zobaczą ten taniec, to pomyślą, że jesteśmy wrogo nastawieni. Jeśli ci się nie podoba, to zaproponuj własny taniec. Ach, powtarzaj za mną. Co to jest? Co one tu postawiły? Co to było? Aaa! Słyszeliście? Widziałam błysk. To oni, kosmici przybyli. Nie zdążyłyśmy się przygotować i nie nauczyłyśmy się tańca. A coś wymyślimy, musimy się z nimi spotkać. Spójrzcie, Luna, tam jest! Luna, co z tobą? Luna, słyszysz nas? Aaaa! Widzieliście? Zamiast głowy miała. Co to było? O, nie wiem, może zmutowała. Myślisz, że to przez kosmitów? Trzeba tam wrócić i to sprawdzić. A co jeśli potrzebuję pomocy? Boję się. Jak co, od razu uciekniemy, rozumiesz? Aha. Gdzie ona poszła? Spójrz!
Co to jest? Jakby wydarzył się tu wypadek. To statek kosmiczny? Nie wierzę w to. Luna? To Luna, ale... Kontroluje ją kosmita. Hej, cieszymy się, że cię widzimy. Tak, zbudowałyśmy wieżę sygnałową. E... Jesteśmy... E... pokojowo nastawione. Witamy cię na Ziemi. O, chyba jest zła. Nie, ona coś pokazuje. My tego nie rozumiemy. My nie, nie mówimy w twoim języku. Witajcie, mieszkańcy Ziemi. Nazywam się Ksari. Przybyłem na waszą planetę w poszukiwaniu nowego domu. Moja planeta, Glukaron pięć, umiera. Atmosfera staje się z każdym dniem coraz bardziej toksyczna, a słońce słabnie. Potrzebujemy nowych zasobów, aby przetrwać. Ja, jakie to smutne. Nasza cywilizacja jest wysoce zaawansowana. Podróżujemy między gwiazdami, wykorzystując energię fal dźwiękowych. Jesteś taki fajny. Cieszymy się, że przyleciałeś. Jestem Betty, a to jest Cherry. Bardzo miło cię poznać. Ziemia to cudowna planeta. Jest mnóstwo czekolady i owoców. Jestem pewien, że będziemy tu szczęśliwi. Wszyscy chętnie cię poznają. Chcemy być twoimi pierwszymi przyjaciółkami. Przyjaciółkami? To ciekawy koncept. Ale jesteś na głowie Luny. Nie boli jej to? Będę kontrolować to stworzenie, dopóki mój gatunek nie przyzwyczai się do tej planety. To nie boli. Kiedy nadejdzie czas, uwolnię ją. Myślę, że Lunie to nie przeszkadza. A gdzie są inni kosmici? I twój statek? Przyleciałem, ale mój statek zepsuł się po wylądowaniu i rozpadł się. Muszę znaleźć jego szczątki. Pomożemy ci. No jasne. No, wyglądasz na zmęczonego. Musisz odpocząć, zanim wyruszysz w podróż. Pojęcie odpoczynek. Nie jestem zmęczony, ale potrzebuję czasu, żeby zrozumieć, jak działa ta powłoka. To przeszkoda. Nie zniknie? Zakładałem, że na Ziemi jest bardziej zaawansowana technologia. <laughs> To drzwi. Trzeba je otworzyć ręką. O tak.
Hmm, to wymaga mnóstwa energii. Gdzie wasz robot sługa? Robot? Mamy tylko robota odkurzającego. I nawet on czasami rozbija się o ściany. Wszystko robimy sami. To fajne. Czasami. Częstuj się, to najpyszniejsze rzeczy na ziemi. Ciasteczka są słodkie, a owoce soczyste. Te kolorowe formacje. Czy one stanowią waszą główną formę odżywiania? Tak, jemy to trzy razy dziennie. Na glukaronie pięć przyjmujemy jedną tabletkę odżywczą dziennie. Ale miło jest, gdy coś chrupie i rozpływa się w ustach. Spróbuj, posmakuje ci. Cóż, najadłem się. Teraz możemy iść na poszukiwanie mojego urządzenia wspomagającego ruch. <laughs> No, całkiem szybko zjadłeś.
Uwaga! Napływają nowe zgłoszenia o niezidentyfikowanych obiektach latających. Zwracamy się z prośbą do wszystkich obywateli o zachowanie spokoju i natychmiastowe zgłaszanie wszelkich przypadków kontaktu z obcymi.
Jestem tu, nazywam się Ksari. Wylądowałem, bo mój statek się zepsuł. Co on robi? Nie wiem, myśli, że speaker go słyszy. Dlaczego chcesz, żeby mnie znaleziono? Chcesz mi zrobić krzywdę? Przybyłem w pokoju.
Powtarzamy, każda osoba, która zobaczy kosmitów, musi natychmiast podać ich lokalizację.
Nie mów nikomu, gdzie jestem. Nie chcę, żeby mnie znaleziono. Nikogo nie skrzywdzę. Ksari, to zwykły film. On cię nie słyszy. Ale spojrzał mi prosto w oczy i powiedział, że muszę zostać odnaleziony. Po prostu czyta wiadomości. Nie wie, gdzie jesteśmy. Nie powinienem zostać znaleziony. Przynajmniej na razie. To wyłączmy telewizor. Tak, wyłączcie to natychmiast. Może więc nie powinniśmy dzisiaj nigdzie iść. Wszyscy cię pewnie szukają. Tak, zostań u nas. Tu jest bezpiecznie. Prezenter z telewizji na pewno cię tu nie złapie. Może macie rację. Poczekam tu i poglądam zdjęcia i filmy waszych gadających głów. Skoro już tu zostajesz, to może się umyjesz po swoich przygodach. Dobry pomysł, łazienka jest tam. Oto woda, możesz się umyć. Woda ze ściany? Jak to możliwe? Mamy ją wszędzie. W kuchni, w łazience. Na mojej planecie woda to największy luksus. Używamy jej tylko do najważniejszych rytuałów. Dla nas woda jest rzeczą powszechną. Korzystaj ile chcesz. Nie wierzę własnym oczom. Moi przyjaciele będą w szoku. Ty się umyj, a my pójdziemy.
Co ty robisz?
Zmywam z siebie brud.
Nie tak się to robi. Ach, będzie trzeba wyrzucić. Po prostu weź prysznic.
To woda! To woda! Jest mokra!
Oczywiście, że jest mokra.
Dlaczego stosujecie tę substancję? Mój gatunek oczyszcza się z brudu za pomocą fal dźwiękowych.
No, mamy tylko to. Idź może i włącz sobie muzykę. Ale ona chyba nie czyści. Po prostu przetrzyjmy go szmatką. Nie jest taki duży. Mhm. No i umyty. Teraz musisz się osuszyć.
Wiedziałem, że jesteście wrogami!
Odłóż broń! To tylko suszarka do włosów.
Wygląda na bardzo niebezpieczną broń.
Ta suszarka do włosów wydobywa się z niej gorące powietrze. Spójrz.
Gorące powietrze jest zabójcze dla mojego gatunku.
E, przepraszamy, nie wiedziałyśmy. Tak, nie chciałyśmy, żeby stała ci się krzywda.
Ja wierzę wam. A teraz wyjdźcie, dokończę swoje sprawy. Te stworzenia są o wiele bardziej przebiegłe niż mi się wydawało. Nie są takie proste, jak myślałem. Moja skorupa próbuje się opierać. Nie waż się! Będziesz pod moją kontrolą! Będziesz mi służyła! Jeszcze nie nauczyłem się nad tobą panować, ale to kwestia czasu.
Jest taki fajny. Wyobraźcie sobie, że zaprzyjaźniłyśmy się z kosmitą. Tak, ale trochę martwię się o Lunę. Wszystko będzie dobrze, sam to powiedział. Puśćcie ją, kiedy się przyzwyczai. I tak jakoś się niepokoję. Po prostu do niego nie przywykłaś, ale jest dobry, to nasz przyjaciel. Długo tam byłeś. Myślałyśmy, że się zgubiłeś.
Ja przyzwyczajałem się.
Chciałyśmy spytać, macie jakieś fajne technologie? Tak, może nam coś dasz. Na przykład latającą deskorolkę.
Prezenty? Kiedy ukończę misję, dam wam latający samochód.
Uuu, latający samochód? Nie żartujesz?
Mój gatunek nie żartuje.
Już sobie wyobrażam, jak wszyscy będą zazdrośni, gdy zobaczą nasz latający samochód.
Ale najpierw musicie wykonać misję i znaleźć statek.
Nie możemy tego teraz zrobić. Tak, jest za dużo ludzi. Musimy poczekać do wieczora, wtedy nas nikt nie zobaczy.
Dobrze, poczekam.
Na razie możesz zwiedzić nasz dom.
Ta konstrukcja wydaje się bardzo krucha.
Tylko ci się wydaje. Jest bardzo silna. Nie da się jej tak łatwo zniszczyć.
Podoba mi się wasze miasto. Myślicie, że trudno je zniszczyć?
Nie martw się, jesteś bezpieczny. Te domy mają wiele lat.
A jakie zasoby cenicie najbardziej?
Myślę, że złoto i diamenty są drogie.
A jak bronicie się przed atakami kosmicznymi? Macie niewidzialną broń?
Nie mamy takiej broni. Czemu się tym interesujesz? To dziwne, tak jakbyś przybył, żeby przejąć naszą planetę.
Po prostu jestem ciekaw. Muszę zrozumieć, jak działa wasz świat. Przy okazji chciałbym wam dać mały prezent.
Co to?
Te kamienie są wielkim skarbem mojej planety. Pozwolą wam czytać myśli innych istot.
O wow, jak to działa?
Musicie wziąć je do rąk, zamknąć oczy i skupić się na osobie, której myśli chcecie odczytać.
Spróbujmy.
Muszę znaleźć broń w tym domu. Ci ziemianie mogą zdemaskować moje plany. Broń. Ostre zęby. Gaz trujący. To silna trucizna. Te stworzenia są groźniejsze, niż mi się wydawało. Mają broń wszędzie.
Pomocy! Kim jesteś? Zejdź ze mnie! Słyszeliście to? To była Luna! Co powiedziała? Nie wiem, ale coś jest nie tak. Co się stało? Słyszałyśmy krzyk Luny!
Sprawdzałem tylko, czy wszystko z nią w porządku. Nie ma się o co martwić.
Ja też chcę porozmawiać z Luną. Puść ją!
Nie mogę. Będę mógł ją puścić dopiero kiedy znajdę swój statek.
To sama go znajdę. A ty siedź tutaj!
Jesteś pewna? To niebezpieczne.
Chcę, żebyś uwolnił Lunę tak szybko, jak to możliwe. Cherry, uważaj. Jak coś, to od razu do mnie dzwoń. Myślisz, że jest groźny? Po prostu miej na niego oko. Jest dziwny, nie ufam mu. Dobrze, ty też bądź ostrożna. Zawsze uważałam kosmitów za miłe istoty. Ale teraz on zachowuje się naprawdę dziwnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie okej. Chcę wierzyć, że zostaniemy przyjaciółmi. Wygląda, jakby wypadło ze statku kosmicznego.
To notatki Ksari. Ale co on mówi? Muszę to rozszyfrować. Spróbuję zapytać A I. Godzina ładowania? Mam nadzieję, że nic nie wydarzy się w tym czasie.
Co to jest?
To gniazdko zawiera prąd zasilający nasze gadżety.
Muszę się zregenerować. Mój organizm, on szybko się wyczerpuje.
To nie twój organizm, a organizm Luny. I nie ładuje się go prądem elektrycznym.
Nie waż mi się rozkazywać! Jesteś moim asystentem! A teraz przynieś mi kosztowności.
Nie wiem, co masz na myśli.
Przynieś mi całe złoto. Jest cenne. Sama tak mówiłaś.
Nic ci nie przyniosę. To nasze rzeczy.
Nie lubię, gdy ktoś mi się sprzeciwia. Chcesz się ze mną przyjaźnić, prawda?
Jerry, co się stało? On, on stał się zły. Zmusił mnie, żebym przyniosła mu złoto. Boję się go. Jerry, uspokój się, wszystko okej. Powiedział, że powinnam mu służyć. Spójrz, znalazłam ten filmik. Przetłumaczę go i dowiemy się więcej o tym Ksari. Musimy się stąd wydostać. Powiedzmy innym, że mamy kosmitę i żeby go zabrali. Czekaj, a co z Luną? Ją też wezmą. I nie wiadomo, co z nią zrobią. Nie myślałam o tym. Zachowujmy się tak, jakby nic się nie stało. Musimy wrócić i wydostać Lunę. Nie chcę już żadnych prezentów. Chcę tylko, żeby sobie poszedł. Chodźmy.
Ja... <clears throat> bardzo przepraszam. Kiedy byłyście na zewnątrz, dowiedziałem się, że ludzie komunikują się inaczej. Moje zachowanie było niewłaściwe.
Więc nie chcesz, żebym była twoim niewolnikiem?
Nie, jesteśmy przyjaciółmi. Wybacz mi. Dopiero uczę się żyć na ziemi.
Znowu wydaje się normalny. Może naprawdę jest dobry. Wybaczam ci, ale nie rób tak więcej.
Doceniam twoje wybaczenie. Postaram się.
Przecież jest z innej planety. Tam obowiązują zupełnie inne zasady.
Przy okazji, znalazłaś mój statek?
Jest tam za dużo ludzi. Szukanie przyciągnie uwagę. Musimy poczekać do wieczora.
Wieczora? Dobrze. Co tam masz?
Nic! Chcę ci tylko pokazać ciekawe rzeczy, które robią mieszkańcy Ziemi. Chodźmy. Spójrz, skąd ty to masz? Wypadło Ksari. To pismo Luny. Ma kłopoty. On jednak nie jest taki miły. Musimy szybko uratować Lunę. Musimy to zrobić ostrożnie. Pamiętasz kamienie, które potrafią czytać w myślach? Może przeczytamy myśli Luny. Myślisz, że nas nie oszukał? Te kamienie mogą działać? Warto spróbować. Jeśli to nie zadziała, to będziemy musiały użyć siły. Spróbuję, a ty odwróć uwagę Ksari.
Spójrz, to jest telefon. Na naszej planecie mamy telefony. Możesz rozmawiać z innymi ludźmi.
Ciekawe.
Pomóżcie mi, już nie mogę. Wysysa ze mnie całą energię. Jeszcze trochę i...
Coś nie tak?
A nie, wszystko okej, po prostu muszę wyjść. Co z nią?
Nie wiem, jest dziwna. Jesteś pewna, że ona niczego nie ukrywa?
Oczywiście, że nie. Niczego nie ukrywamy. Lepiej zobacz, telefon może robić zdjęcia. Patrz. Niech to tłumaczenie już się skończy. Muszę dowiedzieć się, co jest w tym filmie. O, świetnie.
Jesteśmy przestępcami. Uciekliśmy z więzienia w innym wymiarze. Szukamy nowego domu. Aby przetrwać, potrzebujemy silnych stworzeń, na których będziemy mogli pasożytować. Wypijemy z nich całą energię życiową.
O nie, jak mogłyśmy mu uwierzyć? Nie jest naszym przyjacielem.
Dajcie mi pelerynę, nikt nie powinien zobaczyć mojego wyglądu.
A wy e, dokąd idziecie? Ksari odebrał sygnał. Trzeba pomóc jego przyjaciołom. Musimy natychmiast iść. Ale nie możemy teraz iść. Mamy, e, mamy dużo lekcji. Nie możemy iść.
A czym są lekcje? Jestem pewien, że to nie ma znaczenia. Muszę ratować przyjaciół.
Może pójdziesz sam?
Jeśli nie chcecie problemów, lepiej chodźcie ze mną.
Znowu nam grozisz?
Nie, po prostu grzecznie proszę.
Dobrze, pójdziemy, ale musimy się przygotować. Złe wieści. Czytałam myśli Luny. Ksari wysysa z niej siłę. Co za koszmar! Czyli musimy natychmiast znaleźć statek, aby Ksari ją uwolnił. Jeśli udamy się do statku, inni kosmici przejmą nad nami władzę, tak jak on opanował Lunę. Więc on nie planuje puścić Luny? W filmie mówi, że chce zniewolić naszą planetę. Musimy pomyśleć, jak uratować Lunę. Ale co możemy zrobić? Jest za silny. Wiem, musimy wykorzystać jego słabość i złapać go w pułapkę. Jaką pułapkę? Możemy użyć wody. Boi się jej. Racja, jeśli ochlapiemy go wodą, to może zejdzie z Luny. Zróbmy to. A tymczasem udawajmy, że wszystko jest okej. A co jak nas złapie? Musimy zaryzykować. Jeśli tego nie zrobimy, zabierze nam ciała. A potem całą ziemię.
Nie ma czasu do stracenia. Moi przyjaciele już czekają. Czuję swoją rodzinę. Są gdzieś tam.
Wy chciałyście mnie skrzywdzić?
Ja e, chciałam tylko pomóc.
Kłamstwa! Chciałyście się mnie pozbyć! Nie będę się z wami patyczkował! Będziecie mi służyć! Gdzie jesteście? Wyjdźcie! Nie marnujcie mojego czasu! Znajdę was, małe pasożyty! Wiedziałem, że nie jesteście tym, na co wyglądacie! Mój gatunek nie może istnieć bez innych. Musimy wykorzystywać inne ciała, aby przetrwać. Będziemy rządzić waszą planetą, a wy staniecie się naszymi niewolnikami.
To już nasz koniec. Już po naszej planecie. Cherry, uspokój się. On tylko grozi. Nie może nic zrobić.
Myślałyście, że przyszedłem w pokoju? Nie! Przybyłem po wasz dom, waszą energię i wasze życie!
Już po nas.
Teraz rozumiecie. Jesteście tylko pożywieniem dla mojego gatunku. Wasze ciała są naszym domem. Tu jesteście?
Pomyślałyśmy i zdecydowałyśmy, że chcemy ci pomóc.
Pomóc?
Tak, pomóc. Zrobimy wszystko, co nam powiesz. Tylko nie zapraszaj przyjaciół, żeby po nas przyszli.
No, da się to załatwić. Przydałaby mi się pomoc.
Chcemy ci służyć. Wybierzemy najsilniejszych ludzi, aby twoi przyjaciele mogli ich kontrolować.
Powiedzcie mi, gdzie mieszkają najsilniejsi ludzie?
Um... A masz!
Gorące powietrze!
A, ona żyje! Jak to zrobiłaś? Przypomniałam sobie, że bardziej bał się suszarki do włosów niż wody. Betty, jesteś wspaniała, gdyby nie ty. Musimy zadzwonić i ostrzec wszystkich o niebezpieczeństwie. Biedna Luna, zabrał jej mnóstwo sił. Spokojnie, wyzdrowieje.
Dzięki dzielnym mieszkańcom naszego miasta udało nam się uratować planetę przed niebezpiecznymi kosmitami. Są oni obecnie badani i wkrótce powrócą na swoją macierzystą planetę.
Jak dobrze, że to już koniec. Szkoda tylko, że nie dał nam latającego samochodu, tak jak obiecał. Naprawdę mu uwierzyłaś? Nie miał zamiaru nam nic dawać. Nie wpuszczajmy już żadnych obcych do naszego domu. Ziomki, i wy bądźcie ostrożni w kontaktach z obcymi. A nam dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić nowych filmów. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!